Prezentujemy linię zlewozmywaków Oslo firmy Primagran, które teraz można kupić z dodatkowym dziesięcioprocentowym rabatem, używając kodu rabatowego. Kod rabatowy znajdziesz w opisie tego filmu. Zlewozmywaki Oslo to jedne z najlepiej sprzedających się produktów firmy Primagran. Linia zlewozmywaków Oslo obejmuje siedemnaście modeli zlewozmywaków nablatowych bez ociekacza, z których każdy może być w jednym z sześciu kolorów. Dostępne kolory to biały, beżowy, szary, grafitowy, czarny metalik i czarny. Zlewozmywaki linii Oslo pasują do szafek o szerokości od czterdziestu do dziewięćdziesięciu centymetrów. Można je dodatkowo uzupełnić o akcesoria takie jak deska i różnego rodzaju zwijany ociekacz. Zlewozmywaki Primagran są sprzedawane w tysiącach sztuk na rynku polskim oraz w wielu krajach Europy. Na stronie firmy Primagran można znaleźć zweryfikowane pozytywne opinie. Pozytywne opinie mają też na portalu ceneo kropka p l, a w rankingu portalu skąpiec kropka p l zajmują większość miejsc w pierwszej dziesiątce. Te, a także wiele innych modeli zlewozmywaków granitowych znajdziesz na stronie primagran kropka p l. Link znajdziesz w opisie. Dołącz do zadowolonych klientów. Dziękujemy za obejrzenie. Więcej ofert zlewozmywaków z kodami rabatowymi znajdziesz na kody rabatowe kropka nazlewy kropka p l. Link w opisie.